Czarny samochód stoi w pełnym słońcu na czarnym asfaltowym placu. Nie ma najmniejszego ruchu powietrza. Jest godzina 13:07. Mimo otwartych drzwi w samochodzie temperatura już wynosi 37 stopni Celsjusza w środku samochodu. Ja za chwilę te drzwi zamknę i spędzę tutaj bitą godzinę w zamknięciu. Wyłącznie po to, żebyście wy nie musieli tego robić. Pierwszym patentem na obniżenie temperatury w stojącym na słońcu samochodzie jest tak zwana NRC-tka, czyli koc ratunkowy. Z jednej strony złoty, drugi srebrny. Dosyć duży. Jeżeli okryjemy samochód dwiema takimi NRC-tkami, całe promieniowanie powinno się od tych NRC-tek odbijać, a temperatura powinna gwałtownie spaść. Spadnąć, spaść. NRC-tka odbija do 90% promieniowania słonecznego. Okej, do 90%. To powinno zadziałać. Zaś drugim patentem jest taka oto uniwersalna, wielosezonowa osłona przedniej szyby. Za 10 zł. Czas start. Minęło właśnie 10 minut. To niedużo. Temperatura skoczyła do 41 stopni. <laughs> To już dużo. Ale muszę powiedzieć, że no, na razie w ogóle nie jest źle. No, trochę leci ze mnie woda, ale zupełnie nie jest źle. A to dopiero 10 minut. Jeszcze 50. Godzina 13:28, czyli siedzę tutaj 21 minut. Nie wiem, czy mój telefon za chwilę nie dostanie na łeb po prostu, bo temperatura właśnie przekroczyła 48 stopni Celsjusza. No to jeszcze nie jest 50. Na 50 <laughs> trzeba jeszcze trochę poczekać. Ja nie wiem, ja normalnie to się nie pocę, ale <laughs> zobaczcie to. Ja normalnie się nie pocę. A tu jest jakiś dramat. Ja pływam. Pływam, ale nadal nie odczuwam jakiegoś super wielkiego dyskomfortu. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. No, ja poczekam jeszcze 40 minut. Termometr wywaliło poza skalę. Że tak powiem, już jest, nie wiem, z 55 stopni Celsjusza. <laughs> Czuję się fatalnie. Psycha mi siada, ja nie wiem w ogóle, co się dzieje w ogóle, ja się nie spodziewałem. Ja myślałem, że sobie po prostu od tak przez godzinę będę tutaj siedział. Tętno mi po prostu zapiernicza jak szalone. Ja cały pływam, dostaję na łeb. Łeb zaczyna mnie, nawiasem mówiąc, po prostu boleć.
Temperatura 55 stopni, jak nie więcej. A mi zostało jeszcze ponad pół godziny. Wesoło. Ponad pół godziny, czy mniej niż pół godziny? Zacząłem od 13:07, muszę skończyć o 14:07. Nadal wesoło. Minęło 50 minut i jest mi cholernie, cholernie źle. Uwierzcie mi, zmuszam się, żeby w ogóle móc cokolwiek powiedzieć do tej kamery, bo mój mózg zaczyna odcinać niepotrzebne funkcje, skupia się na przeżyciu. Filip Heiser, ja naprawdę nie wierzyłem. Kuba Klawiter, nie, mieliście rację.
Wtedy tego jeszcze nie wiedziałem, ale to jest moment, w którym zafundowałem sobie dość poważny w skutkach udar cieplny. Okropny ból głowy, dreszcze, nudności, totalny brak koncentracji. Zaczęło się dopiero wieczorem, ale trwało przez kolejne 2 dni. Nie polecam.
Ja spojrzałem na zegarek, dopiero teraz minęło 50 minut, jest 13:57. Mam dreszcze. Temperatura przekroczyła już dawno 60 stopni. Za chwilę wskazówka termometru zatoczy kółko. Jedna z moich kamer odmówiła już posłuszeństwa ze względu na przegrzanie. iPhone za chwilę zrobi to samo. Ja za chwilę też zrobię to samo. Dlatego po 50 minutach postanowiłem przerwać eksperyment. To jest koniec. To jest chore. To jest chore, niebezpieczne. Ja tych 10 minut po prostu mógłbym nie przetrwać. Ja mam tak gęstą krew już teraz, że za chwilę tu padnę na ryj. Mam dreszcze, boli mnie głowa, jestem cały mokry. Temperatura 60 stopni, tego się nie da kontynuować. Przykro mi. Koniec. To jest chore. Mam zawroty głowy. Idę do cienia. Nie jestem lekarzem, ale wydaje mi się, że słabszy organizm po takim zabiegu mógłby zaliczyć po prostu przysłowiowy zgon. <laughs> Tak się bawi Adbunio. No, świetnie. Miał mnóstwo szczęścia.
To jest zupełny zbieg okoliczności. To wcale nie jest tak, że ja nagrywam filmy tylko dlatego, że mam współpracę z Letyshops. Jest dokładnie odwrotnie, to Letyshops zawsze proponuje mi współpracę wtedy, kiedy ja mam zamiar nagrać film. Ale jest pewna nowość. Zobaczcie, o czym mowa. Nazywa się to Pakuj walizki z Letyshops. A co oznacza w praktyce, już Wam mówię. Oznacza to, że cashbacki, czyli zwrot gotówki za zakupy dokonane online z wtyczką Letyshops oczywiście, zostały zwiększone. Jak zwiększone? Zobaczcie jak. Na przykład w Booking.com do 10%. Wow! Serio, do 10%. W Decathlonie do 6,75%. Też wow! Allegro do 7,25%. Również wow. I zobaczmy... <laughs> Okej, dobra. Moje ulubione. Czego szukamy? No oczywiście folia NRC.
Ponieważ będzie nam bardzo potrzebna do przeprowadzenia dzisiejszego eksperymentu, a mianowicie obniżania temperatury w piekielnie nagrzanym samochodzie. Folia termiczna NRC kosztuje 16,90. Możemy sobie wrzucić do koszyka, a potem Letyshops wypłaci nam zwrot części zapłaconej gotówki. Easy. Osłona słoneczna. Osłona słoneczna. O. Ale czegokolwiek byśmy nie szukali, wtyczką Letyshops zainstalowaną na waszej przeglądarce zawsze mamy zwrot części wydanych pieniędzy. I to działa, to wy już to wiecie, a nowością są właśnie te powiększone cashbacki, dosyć znacznie powiększone cashbacki w ramach akcji Pakuj walizki z Letyshops. Wtyczkę Letyshops zainstalować możecie z linku, który znajduje się oczywiście tradycyjnie pod filmem, albo korzystając z tego właśnie oto tutaj QR kodu, który widzicie od minuty. Także zachęcam, polecam i pozdrawiam. AdBuster.
No dobra, powiedzmy, że nie jest źle. Zanim zacznę stosować patenty na obniżenie temperatury w samochodzie, to chciałbym zrobić jeszcze jedną rzecz. Ciekawostkę. No nigdy tego nie robiłem, ale wiem, że da się usmażyć jajko na masce samochodu stojącego na słońcu. No <laughs> ja muszę to sprawdzić. Wybaczcie. Jajko rozbiję w tym miejscu, pośrodku maski. O! Ale co się dzieje? Raz, że spływa i trzeba przytrzymać palcem, żeby nie spłynęło, a dwa, no mimo oczekiwań, białko jajka się w ogóle nie ścina. Oczekiwałem, że zetnie się momentalnie. Wszak maska jest tak gorąca, że aż parzy, nie można jej dotknąć. Dlaczego jajko się nie ścina? Może jak spłynie lekko w dół, to się zetnie? Ale też nie. Za chwilę wpadnie mi na chłodnicę i zaklei ją dokumentnie. Precz! Temperatura maski wynosiła ponad 73-75 stopni Celsjusza. No w tym miejscu, gdzie rzuciłem jajko, było mniej, no, ale nadal było 70. Jajko ochłodziło maskę do temperatury 50 stopni Celsjusza. Także no dziwne, że to się nie udało. Białko się nie ścięło. Drzwi są szeroko otwarte, więc temperatura w samochodzie no, znacznie spadła, jest 46-47 stopni. Wygląda to nie najgorzej. Niestety nie jest to rozwiązanie zbyt tanie. NRC-ki zawsze były drogie. No, kosztowały chyba 13 zł za sztukę, więc 26 zł na to, żeby okryć kabinę Jeepa jednorazowo trochę drogo, ale zobaczymy, jaki będzie efekt po godzinie.
To jest zdecydowanie jeden z tych eksperymentów, które będę musiał odchorować. No ale już, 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 już dosyć narzekania. Czas sprawdzić, jaka jest temperatura w samochodzie po godzinie ekspozycji słonecznej. W środku w aucie jest fajnie ciemno, nic nie widać. Nawet nie muszę otwierać samochodu, żeby sprawdzić temperaturę, bo termometr jest widoczny przez szybę i powiem Wam, że szału nie ma. Zupełnie szału nie ma. Jest 45 stopni w środku. To nadal jest cholernie gorąco. Myślałem, że te NRC-ki dadzą cokolwiek. Otaczają samochód naprawdę dobrze. Od strony słonecznej jest otoczony całkowicie NRC-kami. A mimo to po godzinie w środku jest nadal cholernie gorąco. Być może lepszą opcją byłaby taka osłona na przednią szybę. Na pewno estetyczniejszą, łatwiejszą w obsłudze i tańszą, bo ta osłonka kosztowała dychę. No, wada jest taka, że przykrywa tylko przednią szybę, a co z bocznymi? No pewnie by się dało, ale trzeba by to było jakoś zakombinować. No jak to się nie da, Michel? Wszystko się da. Odrobina taśmy montażowej i wszystko się da. Samochód przykryty z dwóch newralgicznych stron. W środku jest bardzo ciemno. Chyba nawet ciemniej niż w przypadku NRC-tek. Czy to oznacza, że temperatura na termometrze będzie niższa? Ja już mam tego eksperymentu. Ała! Ja już mam tego eksperymentu serdecznie dosyć. Sprawdźmy, jaka jest temperatura po godzinie wewnątrz samochodu. 43 stopnie. <clears throat> Nieco lepiej niż NRC-tka, ale nadal beznadziejnie. A wiecie, co jest absolutnie najszybszym sposobem na schłodzenie samochodu? No nie zgadniecie. To może być dość istotna informacja, że jest godzina 16:47. Ja już skończyłem eksperyment. A temperatura na dworze to 40 stopni Celsjusza. Zrobiła nam się 12 minuta filmu. Adbunio idzie na rekord. Ja wiem, że to jest 6 z 10 ostatnich odcinków Adbustera, ale prrr, rób te odcinki krótsze, Adbunio. Nie no, żartuję, będę robił dłuższe. Znowu żartuję. Ale nie żartuję w kwestii kolejnego odcinka. Słuchajcie, w kolejnym odcinku kolejny rewolucyjny wynalazek. HD Vision część druga. Już się nie mogę doczekać. Szło to do mnie 3 tygodnie z Chin. Nie, czekaj. Dystrybutor Jana Ostroroga, Warszawa. Anyway, i tak pochodzi z Chin. Jest to HD Vision Wraparounds. Już nie mogę się doczekać odcinka z tym rewolucyjnym wynalazkiem w roli głównej. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w siódmym z 10 ostatnich odcinków Adbustera. AdBuster.